Nie umiesz się malować, a zawsze marzyłaś o pięknej kresce, kresce, która podkreśli linię Twoich rzęs, która otworzy oko, która podkręci makijaż. Jeśli tak właśnie jest, moja droga, to zostań ze mną chwilę, bo pokażę Ci dziś najprostszy patent świata, który pozwala zrobić efekt kociego oka, właśnie pogrubić wachlarz rzęs na 1/3 długości i sprawić, że Twój makijaż nie będzie taki oczywisty, będzie bardziej podkręcony do wieczorowego makijażu. Ten patent sprawdzi się idealnie, ale również w dziennym makijażu możesz z powodzeniem zastosować go u siebie. Jesteś gotowa? Zapraszam.
Zacznij od brwi. Ten pędzelek szczoteczka przyda nam się nie tylko do wyczesywania brwi, które zaznaczymy kreską bądź tuszem, ale także do wykonania kreski. Będziesz potrzebowała też dwa pędzelki. Dwa wystarczą. Ważne, żeby to były pędzle wysokiej jakości, bo od tego zależy powodzenie makijażu, od dobrych pędzli oraz od wysokiej jakości produktu kolorowego, czyli cieni. Dziś proponuję Ci jedną paletkę z czterema cieniami skomponowanymi tak, żeby każda kobieta z lekkością wykonała nimi makijaż. Kreskę wyczarujemy kredką, która jest podatna na wyciąganie, którą zrobisz tą wymarzoną jaskółeczkę i pięknie zaznaczysz swoje oko. No i tuszujemy każdą z rzęsy tuszem Lash Intensity. Nasze rzęsy w butelce zaznaczą każdą rzęsę, pogrubią, wydłużą ją i dadzą Ci efekt sztucznych, teatralnych, bardzo mocno zaznaczonych rzęs. Ta paletka jest jak biżuteria, nie tylko ze względu na to, że jest piękna sama w sobie, ale też na naszej twarzy zmienia zupełnie wygląd naszej twarzy i sprawia, że nudny makijaż, podkład i puder nagle zyskuje zupełnie inne wykończenie. Zobacz, jak wygląda policzek uniesiony, wyszczuplony właśnie poprzez róż, rozświetlacz i bronzer. Tymi trzema produktami możesz też zrobić makijaż oka. Wysokiej jakości produkty, które sprawdzą się w każdej sytuacji. Na deser zaznaczymy usta odcieniem w limitowanej edycji. Jeśli spodobał Ci się, to koniecznie odezwij się do mnie. Jestem tutaj po to, by dopasować Ci nie tylko idealny odcień pomadki, ale też idealne odcienie cieni i konturowania, tak żebyś każdego dnia w szybki sposób zyskiwała piękny wygląd i czuła się bardziej pewna siebie.
Każdy z produktów, które zobaczyłaś na tym filmiku, jest dostępny u mnie. Zapraszam Cię, zaobserwuj ten profil, jeśli potrzebujesz więcej wskazówek makijażowych i pielęgnacyjnych. Jestem do Twojej dyspozycji. Do zobaczenia.